Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, Darz Bór, coś z lasu. Smażymy sobie dzisiaj jajecznicę na mojej kuchence od leśnego towarzysza, którego serdecznie pozdrawiam, który mi ją wykonał. Tu jest kostka paliwa stałego. Tu lekko przemieszam, ale będzie uczta. Tu jest moje krzesiwo Bushman Ebel Gecko. Toaletka, cały osprzęt, pałatka L W P przewieszona. Tak się widoki prezentują. Jeszcze będę musiał troszkę zaczekać. Chciałbym pozdrowić Ciebie, Esmer, wszystkich oglądających. No, jajecznica jest prawie gotowa. To później się posprząta. Pamiętajmy, żeby dbać o lasy, nie, zaśmie nie, zaśmiecać, nie zaśmiecać lasów. Normalnie Natura dwa tysiące. Jeszcze lekko przemieszam. Darz Bór. Idzie żołnierz borem lasem, przymierając z głodu czasem. I pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Filip Piecowski, Darz Bór.